12 listopada, Ewangelia Łukasza, rozdział 17, wiersze od 7 do 10. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Można powiedzieć, że to są e, słowa jako konsekwencje naszych wyborów życiowych. Jeżeli stajemy się uczniami Chrystusa, to przyjmujemy na siebie także taką odpowiedzialność, że czymś normalnym jest dla nas bycie e, sługą. Bycie kochającym kogoś, dającym swoje życie. Nie ma tu jakichś wielkich powodów do tego, by się hełpić tym. To jest jakby naturalna konsekwencja tego, co stało się w naszym życiu od momentu przyjęcia Chrztu Świętego. I myślę sobie tak chociażby o rodzicach. Nie spotkałem się z dojrzałymi rodzicami, którzy hełpiliby się tym, co musieli uczynić dla swoich dzieci. Że musieli wcześniej wstawać idąc do pracy, że musieli im poświęcić w nocy tak wiele czasu. Raczej chlubią się i cieszą tymi dziećmi, którym mogli swoje życie, swój czas, swoje zarobione pieniądze, czasami w trudzie, w pocie czoła, ofiarować. Myślę sobie, że te słowa właśnie wpisują się bardzo mocno w osoby, które prawdziwie kochają, że będą wtedy pokazywać tych, dla których uczynili wiele dobra. Nie mówiąc o tym, jak wiele ich to kosztowało. Niech Was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.